Temat kolejowego połączenia Leszna z Warszawą wraca regularnie. Niedawno poseł Wiesław Szczepański interpelował w kwestii wydłużenia trasy pociągu Warta, dla którego końcową stacją jest Poznań i z której to po kilku godzinach przerwy pociąg wraca do Warszawy. Pociąg Warta nie był skomunikowany z ostatnim pociągiem do Leszna. Pasażerowie zmuszeni byli czekać na stacji do niemal trzeciej w nocy. Poseł Szczepański sugerował wydłużenie trasy Warty, by objęła ona także Leszno. Otrzymał odpowiedź na swoją interpelację. Jest dobra i zła wiadomość.
Nastąpiło synchronizowanie, a więc pociąg przyjedzie tak, żeby, żeby koleje wielkopolskie mogły zabrać, zabierać pasażerów z tego pociągu, czyli nie trzeba czekać. Tam były cztery minuty, jak zdążył, to, nie, to, to, to jechaliśmy, jak nie zdążył, to czekaliśmy do drugiej pięćdziesiąt. Teraz według zapowiedzi informacji jest synchronizowanie z pociągiem do, do Leszna, także leszczyński pociąg będzie odbierał pasażerów, ten mówię o koleje wielkopolskie przyjeżdżające z Warszawy, taką mam zapowiedź. Natomiast Państwo zwracają mi uwagę, że w nowym rozkładzie jazdy, który będzie od czerwca, istnieje możliwość rozmowy, natomiast będą rozpatrywane wnioski. Zatem mam apel do pana prezydenta, mam apel do radnych o wystąpienie, bo rozmawiałem i z ministrem Adamczykiem, i z panem ministrem Bittelem, no, że gdyby, gdyby było stanowisko Rady Miejskiej, gdyby było pismo prezydenta, być może wzięte by było one pod uwagę w nowym rozkładzie jazdy, aby wydłużyć ten pociąg do, do Leszna.
W piśmie otrzymanym przez posła Szczepańskiego czytamy: prace nad ofertą przewozową w kolejnym rozkładzie jazdy edycji dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego rozpoczną się w najbliższych tygodniach. W trakcie opracowania oferty przeanalizowane zostaną możliwości realizacji postulatów zgłoszonych do Ministerstwa Infrastruktury.